Kochani, dziś nasz ostatni dzień takiego całodziennego pobytu we Włoszech i zmierzamy teraz do <clears throat> Mediolanu. Czekamy na pociąg. Podwiózł nas tutaj w finale nasz przyjaciel Lorenzo. Jesteśmy na dworcu, czekamy na pociąg. Bilety z Savony do Mediolanu kosztowały dwadzieścia trzy pięćdziesiąt euro na osobę, także nie mało.
Ekspresik bezprzesiadkowo.
Jest to ekspres bez przesiadki, pociąg bezpośredni. Była oczywiście, były też tańsze, ale wymagały dwóch przesiadek, yy, gdzie każda była gdzieś po sześć minut, także raczej z wózkiem obawialiśmy się, że nie zdążymy, dlatego że biorąc pod uwagę, że oni mają po dwadzieścia peronów, to wierzcie mi, że przemieszczenie się pewnie na nogach w sześć minut jest nie lada cudem, a z wózkiem chyba trochę mogłoby być a wykonalne, także
Przejeżdżaliśmy przez wybrzeże w sumie, poprosiliśmy o taką malutką, jeszcze krótką ostatnią wycieczkę wzdłuż Naoli i Varigotti, takie miejscowości. Zamieszczamy taki krótki filmik, jak jechaliśmy tutaj w stronę Savony.
mm, tak, jak jechaliśmy z samochodu. No i w, w Mediolanie mamy w planach spotkać się z naszymi znajomymi, którzy też tańczą na wózku, jest to Sara i Tarek, i z nimi spędzić czas i dzisiejszą noc zatrzymujemy się u nich w domu i wcześnie rano, jutro o szóstej mamy samolot do, bezpośrednio do Poznania. Także do zobaczenia, jak wysiądziemy w Mediolanie. Pa, pa! Pora za mną. No, wysiedliśmy z pociągu, jesteśmy w Mediolanie. A ja z męską torbą, nie? Bo Marek mówił, że lżejsza niż moja, więc niech będzie. Tak mnie tu nikt nie zna. Idziemy teraz na spotkanie z naszymi znajomymi Sarą i Tarkiem. Choć nie wiemy, gdzie się umówiliśmy, ale mam nadzieję, że się znajdziemy. Także do zobaczenia później z miasta.
O, jest szybka kolej. Szybki pociąg.
Annuncio ritardo. Il treno alta velocità novantanove ventisei delle ore quindici e quindici proveniente da Roma Termini e diretto a Torino Porta Nuova arriverà con un ritardo previsto di dieci minuti. Immediata da telecamera. I bagagli incustoditi saranno controllati dalla polizia ferroviaria.
Chodzimy na drobny wieśniak. Znów się pogoda zrobiła, znów jest cieplutko, ale bez przesady, takie dwadzieścia stopni według. No może tak jest jak dwadzieścia dwa, jak piszą, ale...
Tak wygląda właśnie dworzec w Mediolanie. Bardzo malutki.
Kochani, jesteśmy przy katedrze, tak jak obiecaliśmy. To katedra z tyłu teraz, a przejdziemy oczywiście też do frontu i pokażemy wam z przodu. Pewnie wchodzić na dach nie będziemy, ale pokażemy ją całą dookoła.
Tak jak tutaj Sara mówi nam, ka- katedra jest cały czas w remoncie, który nigdy się nie kończy praktycznie, ponieważ cały czas jest dodawany nowy moduł, nowy element jest remontowany. No i tak jak słyszycie, widzicie, cały, cały czas jest to w remoncie.
Powiem wam, że nie wiem, czy to jest Stare Miasto, czy co to jest tutaj za, za dzielnica. W każdym razie chcę powiedzieć o poruszaniu się przy katedrze. Są na ziemi takie płyty, e, które pomimo tego, że ja mam bardzo małe kółka z przodu, jadę sobie, jadę sobie całkowicie swobodnie, w odróżnieniu tego, że na przykład w Poznaniu na Starym Rynku mogę zapomnieć praktycznie o spokojnej jeździe i bez pomocy Jest to dla mnie wykonalne nawet, bym rzekła. Także tutaj polecam naprawdę, jadę sobie, jak widzicie, sama, bez pomocy.
I myśl...
Okazało się, że niepełnosprawny, tak, to jest bardzo ważne, że okazało się, że niepełnosprawny wraz z opiekunem wjeżdża na dach katedry, dach, dach widokowy za darmo.
Tak, to jest bardzo ważna informacja dla wszystkich.
Dla osoby pełnosprawnej kosztuje to dziesięć euro. Także no, mamy fuksa.
Ale razem idziemy za darmo, tak?
Razem, tak, razem trzeba być opiekunem osoby niepełnosprawnej i opiekun, jak i osoba niepełnosprawna nic nie płacą. Trochę było pod górkę, ale wciąż płasko.